Do kawalerii wstąpić chciałem. Do kawalerii wstąpić chciałem. Długo kochanie swoje prosić musiałem. Długo kochanie swoje prosić musiałem. Słuchaj, kotku, nie martw się. Słuchaj, kotku, nie martw się. Bo w kawalerii wcale nie jest źle.
Dowódca pierwszej kompanii szkolnej, porucznik Andrzej Kopacki. Pierwszy dzień w wojsku. Rozpoczyna się szkolenie zapoznawcze. Ma to na celu określenie zasad i pożądanych zachowań oczekiwanych od żołnierzy. Są to również początki selekcji.
Bieg! To ma być kurwa bieg! To jest świński trucht, kurwa! Drogi drugą baczność! W lewo zwrot! Biegiem! Bieg! Bieg! Bieg!
O mój spadochronie, ty rozwijaj się. O mój spadochronie, ty rozwijaj się. Do ziemi już blisko, tam czeka szef z miską, on pozbiera mnie. Do ziemi już blisko, tam czeka szef z miską, on pozbiera mnie.
Spocznij, siadaj!
Witam w drugim plutonie. Podporucznik Kowalik, wszyscy słyszeliście. Pierwszy dzień w Wojsku Polskim. Wiem, że wielki szok dla Was termiczny. Przedwczoraj jeszcze zupełnie inne rzeczy robiliście dzisiaj. Nosicie mundur, będziecie się szkolić. Dowódców drużyn każdy już poznał, tak?
Tak jest.
Jak pytam tak, to wtedy cały pluton odpowiada tak jest. Wszyscy poznali kadrę, tak?
Tak jest.
Dobrze. Wszyscy znają pomocnika? Tak jest. Dobrze. Tak jak mówiłem, podporucznik Kowalik. Szkoliłem się w Toruniu, w Wyższej Szkole Oficerskiej Wojsk Rakietowych i Artylerii przez 2 lata. Następnie 4 lata spędziłem w Akademii Wojsk Lądowych Stanów Zjednoczonych w West Point. Tam kończyłem w tym roku w maju. Powróciłem do struktur Wojska Polskiego 3 miesiące temu.
Kadra w naszej jednostce, począwszy od dowódcy brygady, skończywszy na dowódca drużyny, najlepsza, jaką możecie dostać. Dowódca brygady, generał brygady Kempera, jest pierwszym absolwentem amerykańskiego Uniwersytetu Obrony. Jako jeden z najlepszych pułkowników wyjechał do Stanów na szkolenie i wprowadza najnowsze metody szkolenia natowskiego. Dowódca batalionu, którego też poznacie, major Patalong, jeden z czterech absolwentów najbardziej rygorystycznego kursu komandosów Rangers, 72 dni szkoły przeżycia i 4 inne kursy amerykańskie też przeszedł. Też jeden z najlepszych i najbardziej głośnych oficerów naszej armii, współzałożyciel elitarnej jednostki GROM. Dowódca kompanii, porucznik Lis, absolwent z MEK-u, Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Zmechanizowanych, jest tutaj już od 2 lat, szkoli i jest doświadczony. Moje oczekiwania wobec Was są posłuszeństwo i 100% zaangażowania. Jeżeli będę widział, że ktoś się obija, że ktoś kombinuje, że komuś się coś nie podoba, bierze zły przykład z innych jednostek, innych kolegów, to wtedy będą problemy. To wtedy będą problemy niepotrzebne, bo problemy będziemy gorącym żelazkiem likwidować. Nie chcę, żeby ktoś mi tutaj kiedykolwiek kłamał, oszukiwał, a broń Boże kradł. Te rzeczy są po prostu niedopuszczalne. Godność i honor żołnierza jest na bardzo wysokim miejscu. Wszyscy rozumieją? Tak jest! Wiem, że żeście spali bardzo mało. Dowódca tłumaczył dlaczego. Nie będziemy się spóźniać, będziemy działać. Pójdziecie spać o 21 i będziecie mieli wystarczająco godzin snu do następnego dnia. Wiem, że dzisiaj jest ciężko. Ale nikt nie mówił, że będzie łatwo w wojsku. Kolejny punkt, kolejna rzecz, którą trzeba osiągnąć, to jest sprawność fizyczna. Będziemy ćwiczyć, będziemy biegać, będziemy się doskonalić, bo komandosi w 25. Brygadzie Kawalerii Powietrznej są najlepsi, tak? Tak jest! Zaczynamy pomału. Teraz są podstawowe informacje. Uczycie się śpiewać, uczycie chodzić, układać wszystko, porządki. Jest to wszystko niezbędne w wojsku po to, nie przeszkadzać. Cześć. Po to, żeby Można było normalnie funkcjonować. Jest zależność przełożony podwładny. Musicie się nauczyć posłuszeństwa, musicie się nauczyć wykonywania rozkazów swoich dowódców drużyn, pomocnika, po to, żeby to całe wojsko funkcjonowało. Jest to podstawa. Jest to podstawa, żeby później cokolwiek osiągać w wojsku. Żeby człowiek mógł wyskoczyć ze śmigłowca, z samolotu, żeby człowiek mógł zacząć strzelać, to najpierw musi być hierarchia i dyscyplina i trzeba wiedzieć, kto jest czyim przełożonym. Dlatego to wszystko tutaj od pierwszych dni się robi. Rozumiecie teraz, dlaczego to wszystko tutaj robimy w wojsku?
Dowódca drugiej kompanii szkolnej, porucznik Rafał Lis.
Powiedziałem, zajęcia będą prowadzone w następujący sposób. Najpierw będzie przeprowadzony sprawdzian 4 razy 10 metrów na szybkość. Równolegle będzie prowadzony sprawdzian na drążku. Następnie całość pododdziału przebiera się w ubrania polowe. Podzielone będą wszyscy na pół i pobiegniemy test na 1000 metrów.
Sprawdzian siły i wytrzymałości fizycznej przyniesionej z cywila.
Nie ciesz misia, nie ciesz sobie.
Gotów? Ćwicz. Raz, dwa, do pełnego zwisu.
Do końca.
2, 3, 4. Zdecydowanie broda nad drążkiem.
Jaki za ciężki?
Dwa.
To jest za ciężki. Ile ważysz? 75. Ile się pociągnął razy? 2 razy. 75 kg?
Raz się pociągnął.
Zobacz, ja ważę 95.
Raz się czysto pociągnął, bo raz miał źle palce.
Patrz, ja ważę 95 kg. Zobacz. Tylko biodra trzeba do przodu wrzucić. Trzeba biodra do przodu wrzucić. Dobra, bierz go.
Są
No. Kowalski rekord masz pobić. 18 do ciebie należy.
Gotów? Ćwicz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Wrożyński. Kasperczyk. Osuwniak.
Zdecydowanie nad drążkiem. 21,
Masz?
No ale to jeszcze kaprala Jabłonki, jeszcze czego pobijesz rekord.
22,
Pawlikowski.
23,
Dawaj w górę!
24.
Dawaj w górę.
Robokomiec.
Nachwyt, nachwyt, bo spadniesz. Pełny nachwyt.
Twardo.
Do szyku.
Grawy!
Ty na koniec przejdź, jak już ćwiczyłeś.
Gotów? Ćwicz. Raz, dwa, trzy, pełny wyprost. 4, 4, 4,
Brodę zadrążę.
5. Tłumaczyłem. Pełny zwis. Broda nad drążkiem. Wynik 5.
Kowara!
Jestem! Wróć! Czemu żołnierz patrzy pod nogi? Jak wygląda postawa? Sylwetka wróć! Postawa zawodnicza. Sylwetka wyprostowana, pierś podana do przodu. Do szyku. Jeszcze raz odczytać nazwisko.
Kowara!
Jestem! Ręce, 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 żołnierz. Wróć! Jeszcze raz.
Kowara!
Jestem! Gotów? Ćwicz. 0. Broda nad drążkiem. Raz. Dwa.
Czekamy psów!
Do ćwiczenia!
Co ty masz zrobić 15?
Jak masz, tak? Tu kurwa kciuk. Ile razy nie powtarzam. Nogi jeszcze w powietrzu są. Ćwicz!
Raz. Proste łokcie!
Dwa, ręce proste. 3. 4.
Proste łokcie!
Proste ręce w łokciach psu! 5.
Wyprostuj. 7.
Kręgie E. Rosół!
Wyżej! Dajesz! Wyżej!
Dawaj do góry! Dawaj! Pomagaj sobie nogami, wybijaj się z nóg. No!
Ćwicz.
Dwa razy musi.
Gdzie dwa razy? 12. Uwaga! No już! Nie odpił. O, no.
Jezus. Żołnierz, czym się zajmować w cywilu? Uprawiać jakiś sport?
Nie.
Żaden?
Żaden.
A co robiłeś po lekcjach w szkole? Grałeś w piłkę nożną?
Tak.
Nic nie robiłeś?
Nic.
Nie interesuje cię sport?
Teraz. Tak jest.
Nie interesuje cię?
Tak jest. Nie interesuje.
A co cię interesuje? Czym się zajmowałeś?
Sportem.
A czym? Pytam się czym? Co robiłeś? Jako?
Różnie.
To znaczy?
Ja pracowałem jako tokarz, czyli tam ciężkiej roboty nie było.
Zabierz go stąd. Następny!
Szeregowy Bartłomiejczyk Paweł. Mieszka w Cisowie. To jest 8 km oddalony od Piotrkowa. Po pierwszym dniu moje wrażenia są nie najlepsze, ponieważ od razu dostałem w kość, nie, po prostu można powiedzieć, że nie wytrzymałem praktycznie tego. Także miałem całkiem inaczej sobie wyobrażałem to wojsko. No i zmieniłem się troszkę. No ale chyba wytrzymam, nie wiem. Powinienem wytrzymać. Najchętniej teraz pojechałbym do domu właściwie i poleżał. Niepotrzebne mi jest to, żeby mnie robili twardszym, bo wystarczy to, co jak człowiek jest, nie? To trzeba go utwardzać, coś tego. To mi się w ogóle nie podoba.
Dopiero początki selekcji, a niektórzy już wykazują objawy nieprzystosowania.
Panie poruczniku, że żołnierz jest rozgrzany.
Będzie 3. Na dobry początek.
Tak jest.
Biegiem. Przebierać się. Biegałeś już czy nie?
Wiesz.
To bieg.
Tak jest.
Biegiem!
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 7.
Zespołowy śpiew kumuluje siłę woli i jednoczy pododdział.
Kolor mordo, kolor
Szeregowy Antosz melduje, że teraz już nie może zgiąć tej nogi.
A ty wcześniej nie Dobrze.
Tak jest.
Ktoś jeszcze?
Dowódcy drużyn, każdą jedną przerwę wykorzystywać na bieg z piosenką bądź marsz z piosenką. W dniu dzisiejszym stwierdziłem, że najgorszy, a do niedawna był najlepszy, jest trzeci pluton. Natomiast już pierwszy pluton była widoczna poprawa, drugi pluton jak cię mogę. Pytania? Po zakończeniu zajęć dowódcy plutonów na swoją komendę z biegiem, ze śpiewem prowadzić na pododdział. Przerwa, drugie śniadanie, dalej zajęcia na świetlicy. Test wytrzymałości. 1000 metrów w umundurowaniu na czas.
Dudek, kurwa! Niech mnie chuj! Od biegu kończy! Dawaj! Wstawaj! Wstawaj szeregu, nie pchaj się! Stój! Ręce do góry. Dalej, dalej! Dalej! Drugi jesteś! Dalej, przechodźcie, jeden.
Po kolei stawiać się.
Dajesz, Dudek, kurwa, daj, daj! Dobra, wstawaj, Dudek. Dudek, jesteś żołnierz z jajami, ale trzeba je powiększyć, kurwa. Dostaniesz ode mnie na stan dwie cegłówki. W nocy będziesz sobie masaż robił.
Śpiew! Wzięli mnie na jesień do BKP. Wzięli mnie na jesień do BKP. W mundur mnie ubrali, beret bordo dali. Czy chciałem, czy nie? Mundur mnie ubrali, beret bordo dali. Czy chciałem, czy nie? Z początku myślałem, że nie będzie źle. Z początku myślałem, że nie będzie źle. Na drugiej kompanii
Rozmowy indywidualne. Badanie osobowości, odporności psychicznej, motywacji i środowisk, z jakich żołnierze się wywodzą. Prowadzone są przez dowódców wszystkich szczebli.
Szeregowy Kowalski Patryk.
Jak dowiedziałeś się wcześniej, robię z każdym z żołnierzy z mojej drużyny wywiad i chciałbym się dowiedzieć coś o twojej rodzinie, jakie masz zainteresowania, jaki masz stosunek do wojska.
To jest.
Imiona rodziców?
Stefan Zdzisława.
Jakie masz wykształcenie?
Wykształcenie średniotechniczne.
A zawód?
Elektryk, technik elektryk.
Zainteresowania?
Sport.
No, w jakim kierunku?
Głównie sport.
Piłka, boks?
Uprawiałem boks i trenowałem judo.
Przez ile?
Boks trenowałem przez 3 lata, judo przez 7 lat.
A jakie miałeś jakieś może osiągnięcia?
Osiągnięcia, no to w judo oprócz, znaczy na Mistrzostwach Polski nie poszło mi. Znaczy nawet miałem dwie walki do przodu, dwie do tyłu.
Tak?
Znaczy mam takie mistrzostwa makroregionu pomorskiego. Na międzynarodowych byłem medalistą w Niemczech.
Ale w boksie.
To mówię o judo.
A, judo, tak?
W Danii byłem siódmy, a w boksie najlepszym jest brązowy medal Mistrzostw Polski z Gdańska.
Posiadasz jakieś nałogi?
Nie, nie palę.
Papierosy czy alkohol, narkotyki?
Alkohol tylko tak okolicznościowo, jak...
Symbolicznie, tak?
Tak symbolicznie z rodzicami.
Skoki jakby były pozytywnie.
Tak, pozytywnie jestem nastawiony do skoków, chcę skakać.
A dlaczego chcesz skakać?
Ciągnie mnie do tego, fascynuje. Ten dreszcz emocji.
A jakby ewentualny wyjazd na misję, to byś był tak czy nie?
Chętny bym był. Bym był chętny.
Byłbyś? A dlaczego?
No głównie dla pieniędzy.
Dla pieniędzy? A nie zwiedzić, sprawdzić siebie,
Nie, właśnie też. Może sprawdzić siebie i może doszkolić się, może.
swoje umiejętności jakby to. A jak po wojsku masz zapewnioną pracę, czy...
Nie, właśnie nie mam zapewnionej pracy, byłem na umowę zlecenia. No tak.
A jak dziewczynę masz?
Mam dziewczynę.
Tęsknisz?
No bardzo.
Mhm, rozumiem. A tak, a jaki masz stosunek do wojska?
Pozytywny.
Pozytywny.
Chciałem iść.
Grałek, chciałbym zadać Ci kilka pytań, takich, żebym po prostu wiedział, jaki masz stosunek tam do pewnych rzeczy, czy Ci się podoba, czy Ci się nie podoba, co tam Ci się nie podoba, co jest źle, no i tam takie rzeczy personalne, rozumiesz? Dobrze, teraz to tu mam... Dziewczyny masz?
Nie.
Nie masz. Zainteresowania. Czym się interesujesz? Co lubisz robić?
No ja interesuję się samochodami, motorami.
Motoryzacja?
Tak.
Dobrze, dalej. Powiedz mi teraz tak, jaki masz stosunek do służby wojskowej? Podoba ci się wojsko, czy ci się nie podoba?
Mnie się nie podoba.
Nie podoba ci się wojsko?
Nie.
Co takiego ci się w tym wojsku nie podoba? Za ciężko jest. Złe jedzenie?
Nie.
Mało spania?
Ten krzyk cały i ten bieg ciągły.
A fizycznie dobry jesteś, czy słaby? Jak uważasz?
Średni bym powiedział.
Czyli ten bieg, ten krzyk, tak, kaprale krzyczą i tak dalej, tak?
Tak.
To cię stresuje. A taki wysiłek fizyczny to też, czy to już w mniejszym stopniu?
To już mniejsze.
W mniejszym stopniu. No rozumiem. Dobrze. Czyli w wojsku na przykład, jak miałbyś możliwość zostać na żołnierza nadterminowego, nie zostałbyś?
Nie.
Teraz tak, stosunek do skoków. Chciałbyś skakać, czy nie?
Chciałem skoczyć.
Chciałbyś skakać, tak? Nie boisz się?
Boję się.
Dobra. A jakbyś na przykład miał skakać i by ci się to spodobało teraz, byłaby szansa jeszcze, żebyś na przykład polubił to wojsko, czy nie?
Nie.
Nie ma. Czy chciałbyś mnie się o coś zapytać? Traktuj mnie teraz jako swojego kolegę. Nie jako przełożonego, tylko jako kolegę. Śmiało możesz pytać mnie, co chcesz się dowiedzieć. Jeżeli będę w stanie, to ci odpowiem.
Możesz usiąść?
Tak jest.
No to siadaj. Dzisiaj jestem miłościwy. Dziewczynę masz?
Nie, miałem.
Co się stało? Przed wojskiem poczęstowała cię butem?
Nie, nie. Już długo, długo przed wojskiem.
Co się stanęło?
A, wolałbym nie rozmawiać na ten temat.
A? Aż tak ci zalazła za skórę?
Znaczy raczej ja. Jej.
Ty jej?
Tak.
Chciałeś przyjść do wojska? Nie chciałeś. Na przymus cię tutaj, wiesz, wyrwali z cywila i rzucili na pododdział. Akurat w momencie, gdy miałem podoficera.
Znaczy nie no, akurat skończyłem szkołę i od razu po zawodową.
Jaką szkołę skończyłeś?
I od razu po hydraulik.
Po kierunku? Hydraulik?
Tak, instalator.
A ja muszę kurwa do waku dzwonić, żeby mi kible przetykali?
Znaczy tą szkołę to skończyłem na ładne oczy, można powiedzieć, no.
To co? Jak ty kurwa?
No nic nie kumam z tego zawodu. Tylko skończyłem
No kurwa, nie umiesz żmijką kręcić?
o tą sprężynę chodzi, żeby odepchać?
No.
No akurat tym umiem.
No kurwa i wszystko. Ej, przyniosę kurwa z waku, dostaniesz na stan. Do książeczki wojskowej ci wbijemy, kurwa, będziesz miał na stanie. Kible się zatka, będziesz przetykał, kurwa.
Ale żeby tam nie było żadnych pretensji, ani coś tam, że nie ten.
Nie wiem, że kurwa generalnie spierdolisz całą tą instalację.
Nie wiem.
Aż kurwa.
Nie jestem taki, no dobry w tych sprawach hydraulicznych.
No co, rury nam porozwalasz to?
Nie no, chyba raczej nie. Mogę spróbować.
No i wszystko. Żołnierz, kurde, co? Chociaż nie wie, to wie.
Tak jest.
No. Nie podoba ci się w ogóle tu?
Czy nie jest tak źle?
A jak się spodziewałeś, że będzie?
Myślałem, że trochę lepiej będzie.
To znaczy, że...
Nie, myślałem, że trochę będzie mniej ćwiczeń.
A czego więcej? Mniej ćwiczenia, czego więcej? Wygniatania sprężyn w łóżku?
Z pozoru dziwne pytania mają swój cel.
Nie spodziewałem się po prostu, że tyle biegania będzie.
Sprawdzają prawdomówność i rzeczywiste intencje żołnierza.
Myślałem, że inne ćwiczenia.
To jest jeszcze mało biegania.
No, jeszcze biegania to jest?
Wrogu twe ataki na nich! Wrogu twe ataki na nich! Pierwszy szwadron broni granic! Pierwszy szwadron broni granic! Stal magnetu w ręku błyska! Stal magnetu w ręku błyska! Ledwo wróg poczuje z bliska! Ledwo wróg poczuje z bliska! Mundur działa jak przynęta! Mundur działa jak przynęta! Pragną dotknąć go dziewczęta! Pragną dotknąć go dziewczęta! Beryl został moją panią! Beryl został moją panią! Życie swe bym oddał za nią! Życie swe bym oddał za nią! Porucznika mamy w cipę! Porucznika mamy w cipę! Dba o całą swą ekipę! Dba o całą swą ekipę! Lecz gdy zajdziesz mu za skórę! Lecz gdy zajdziesz mu za skórę! Izba chorych wam lub sznurek! Izba chorych wam lub sznurek!